Moi drodzy uczniowie, dzisiaj weźmiemy na tapet romantyzm, czyli kolejną epokę, która następuje po oświeceniu. I tak za ramy czasowe romantyzmu w Polsce przyjmuje się lata 1822, czyli rok wydania ballad i romansów Mickiewicza, a za zakończenie rok 1864, czyli upadek powstania styczniowego. Spotkacie się też z informacją, że końcem romantyzmu jest rok 1863, czyli wybuch powstania styczniowego, i taka odpowiedź na jakimś sprawdzianie na pewno też będzie w porządku. Pamiętajcie, że epoka nie kończy się z dnia na dzień. Ważne, żebyście kojarzyli to z powstaniem styczniowym i z pogrzebaniem nadziei na odzyskanie niepodległości. A ramy czasowe romantyzmu w Europie są troszeczkę inne. I tutaj początek łączymy z Wielką Rewolucją Francuską, a także z Napoleonem, który niósł hasła rewolucji w świat. Pamiętajcie, że Napoleon naprawdę zmienił porządek świata w Europie. Jeżeli chodzi o zakończenie, to przyjmujemy rok 1848, 49, czyli wiosny ludów, czyli ruchy niepodległościowe w Europie. Z romantyzmem w Polsce musimy kojarzyć oczywiście Mickiewicza, Słowackiego, ale także Krasińskiego, czy przez lata zapomnianego Norwida. Jeżeli chodzi o nazwę epoki, najczęściej kojarzy Wam się z walentynkami. No niestety nie jest to dobre skojarzenie, bo bohater romantyczny to nie ten, który przynosi kwiatki czy zaprasza nas na kolację przy świecach, tylko ten, który jest gotowy umrzeć z miłości. Romantyczny pochodzi od słowa romanticus, niezwykły, irracjonalny, inny. Czas poprzedzający romantyzm narodził się w Niemczech. Ten nurt literacki, który zapoczątkował romantyzm, nazywamy literaturą burzy i naporu. Jej przedstawicielami są m.in. Goethe, a także Schiller. Utwory Goethego obowiązkowo musicie znać, a przynajmniej kojarzyć. Co to znaczy mamy nowy nurt literacki? Jeżeli przypomnimy sobie oświecenie i racjonalizm, wiedzę, edukację, to tutaj wszystko to porzucamy. Niemieccy twórcy zaczęli stawiać na emocje i irracjonalne podejście do rzeczywistości. Stawiano też w centrum zainteresowania indywidualnego bohatera. Już nie przypisywano cech zbiorowości, ale szukano pewnych osobowości. Te osobowości najczęściej buntują się przeciwko autorytetom. Nurt ten charakteryzuje się też fascynacją naturą. Mamy dużo licznych opisów mrocznych. Ta natura też staje się współbohaterem w utworach. Tematem często są tragiczne losy jednostki. Gdzie ci preromantycy szukali inspiracji? Głównie w twórczości Williama Shakespeare'a, czyli twórcy barokowego. Innym kierunkiem, nurtem w literaturze, który poprzedził romantyzm, jest literatura gotycka. Ta pojawiła się w literaturze angielskiej. Tutaj znajdziemy nawiązania do średniowiecza, nastrój grozy, mroku, również fascynacja naturą. Tu pojawią się wampiry i czarownice. Zresztą gdy dzisiaj spotkacie na ulicach jakieś gotki czy gotów, wiemy natychmiast, o co chodzi. Mrok, ciemność, a muzyka gotycka ma jeszcze dodawać takiego smaczku w tle. Przejście między preromantyzmem a romantyzmem jest dość płynne. To również nie dzieje się nic z dnia na dzień. Oznacza to, że oczywiście twórców, których wymieniłam wcześniej, zaliczamy do romantyzmu. To oni wpłynęli na literaturę polskiego romantyzmu. Spójrzmy na pojęcia, które musimy kojarzyć z literaturą romantyczną. Pierwszy i podstawowy to irracjonalizm, czyli odrzucenie rozumu jako narzędzia, którym można badać świat. Stawiamy tutaj na wierzenia ludowe, na emocje, wierzymy w wizje, w majaki. Gdy jakiś człowiek pod wpływem ziółek będzie miał jakieś widzenie, traktujemy poważnie, nikogo nie traktujemy jak szaleńca, przypisujemy tym wizjom bardzo dużą moc. Drugie pojęcie to indywidualizm. Ono się już właśnie w tym nurcie preromantycznym pojawia. Stawiamy tutaj na jednostkę. Zwykle tą jednostką jest jakiś geniusz wyobcowany, osamotniony, osoba odrzucona. Bardzo często tą indywidualnością jest poeta, wieszcz. Ważne, że ta jednostka, ten ktoś wybitny, musi podjąć walkę w interesie zbiorowości. Pojawia się też temat buntu. Tutaj w naszej literaturze omawiamy często spór klasyków, czyli ludzi oświecenia z romantykami na łamach pism. Pojawia nam się tutaj też związany z tym kult młodości i oczywiście Oda do młodości Adama Mickiewicza, o której powiem przy okazji innego nagrania. Mamy motywy fantastyczne, które w oświeceniu nie miały racji bytu. Czerpiemy z ludowych pieśni i legend, z wyobraźni i nie mamy problemu z tym, żeby mieszać świat realistyczny z fantastycznym. Przypomnijcie sobie choćby balladynę znaną Wam z podstawówki. Taką nowością też jest to, że poruszamy sprawy narodowe. W ogóle pojęcie narodu jest czymś nowym. Narodu w takim znaczeniu, że wspólnotą są ludzie nie tylko ci, którzy mieszkają na terenie danego kraju, ale ci, którzy mają wspólny język i przede wszystkim wspólną tradycję i zwyczaje. Dlatego też kult tych tradycji się tutaj wzmaga. Charakterystyczny dla romantyzmu jest też historyzm, czyli takie pojawiające się pytania o sens historii, kult ruin i pamiątek przeszłości. Ważnym, ciekawym i szerokim pojęciem jest orientalizm i łącząca się z nim egzotyka, czyli zafascynowanie kulturą Orientu, czyli Wschodu. Musimy też tutaj pokojarzyć fakty i to, co dzieje się w świecie. Mamy tutaj początek rewolucji przemysłowej. Ten świat powoli zaczyna się zmniejszać, podróżowanie staje się łatwiejsze, więc odwiedzenie jakiegoś arabskiego kraju nie jest już tak problematyczne i nasi twórcy z tego korzystają. Jeżeli chodzi o filozofię, łączy się z tym, o czym już powiedziałam, czyli przede wszystkim odrzucamy racjonalizm i empiryzm, czyli podstawowe założenia oświecenia. Odrzucamy je na rzecz metafizyki, czyli na rzecz intuicji i poznawania świata uczuciami i emocjami. Filozofem, którego warto znać, jest Hegel, który sformułował dla nas pojęcie ducha dziejów.
Jest to metafora siły, która napędza proces, a ludzie, choć często tego nie rozumieją, są częścią tego rozwoju. Dzieje świata są pewnym procesem, a historia wynika z czegoś, ma jakiś sens określony. Według niego wszystkie rewolucje czy wojny są niezbędne, by świat mógł się rozwijać. W obliczu tego, co działo się akurat na świecie, to całkiem potrzebna filozofia. To według niego historia dzieje się w trzech etapach. Teza, antyteza i synteza i w ten sposób tłumaczy sensowność historii. My skupimy się chwilę na Polsce, na tym, co tutaj się działo. Przede wszystkim mamy rok 1830 i powstanie listopadowe, które kończy się klęską. W 1931 roku powstanie upada i niestety większość ludzi zaangażowanych w nie, ale także wszyscy artyści, politycy, poeci muszą opuścić kraj dla własnego bezpieczeństwa. I ten ruch, tę grupę, tę zbiorowość nazywamy Wielką Emigracją. Można powiedzieć, że dostali bilet w jedną stronę, czyli bez możliwości powrotu. Główne ośrodki kulturalne powstały we Francji, właśnie w Paryżu, tam gdzie przebywał Mickiewicz, Słowacki, i we Włoszech. Jeżeli chodzi o sztukę, to znowu mamy tutaj przeciwstawienie się oświeceniu, czyli rezygnujemy z umiaru i harmonii, idziemy w dynamikę, ekspresję i kolor. Jeżeli chodzi o tematykę, to tak jak tutaj Wam zapisałam, przede wszystkim portretujemy twórców i ich bohaterów, ale także przyrodę nieco ożywioną i żywioły, które nią targają. Dobrze się ma też w związku z historyzmem malarstwo historyczne. W romantyzmie pojawia się coś nowego, coś co nazwano syntezą sztuk, czyli połączeniem sztuk, czyli łączymy malarstwo, muzykę i literaturę. Pokazujemy, że one tak naprawdę nie są niezależne od siebie, że współgrają ze sobą, że w utworze muzycznym można oddać jakieś elementy literackie, że w literaturze można oddać muzykę, choćby nie wiem, w koncercie Jankiela mamy tego dowód, że w malarstwie można oddać dźwięki. Te rodzaje sztuki mogą się przenikać, to bardzo mocno wykorzystywano, a my będziemy to na lekcjach badać. To, co niezwykle ważne w romantyzmie, to wykształcenie się nowego bohatera. I ten nasz bohater romantyczny musi mieć kilka cech. Ja już powiedziałam Wam o kochanku romantycznym, który jest gotowy umrzeć z miłości, ale nie zawsze miłość jest tutaj głównym tematem. Przede wszystkim bohater romantyczny to indywidualista. Jest jednostką, jest wyobcowany, niezrozumiany, działa sam. Może być nieszczęśliwym kochankiem, ale o tym już powiedziałam. Może być czasem szaleńcem. To wynika z tego wyobcowania. Bardzo często bohaterem jest poeta. Poeta, który ratuje świat. Mamy też bohatera spiskowca, to znowuż związane jest z tym ruchem niepodległościowym. Nasz bohater również często buntuje się przeciwko światu i panującym w nim zasadom. Wśród tych bohaterów możemy wyróżnić różne grupy. Mamy bohatera bajronicznego czy werterowskiego, ale oni wszyscy mają jakiś taki element, mianownik wspólny. To, co najważniejsze przy romantyzmie, to żebyście kojarzyli go z emocjami, z uczuciami, z pojmowaniem świata sercem.
Hasło, które warto zapamiętać: miej serce i patrzaj w serce. Rozum stawiamy jednak na drugim miejscu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zachęcam do obejrzenia kolejnych nagrań.